Zestaw do dokręcania pasków rozrządu, ewentualnie jakichś tam pasków od alternatora, składający się z takiego wygiętego, długiego pręta, całkiem płaskiego jak widać, z taką końcówką. Na tą końcówkę możemy sobie dobrać którąkolwiek z tychże końcówek. Ona się wówczas na tym tutaj bolcu na sprężynce zatrzaskuje i siedzi sztywno. Do wyjmowania tego służy taki bolec. Wciskamy i wówczas można to sobie zmienić. No i to jest przydatne, jeżeli właśnie dokręcamy coś w trudno dostępnym miejscu, gdzie jest bardzo mało miejsca, że na przykład zwykłe klucze, grzechotki byłyby za szerokie, nie mieściłyby się, a tak takim wąziuteńkim sobie bierzemy i wówczas można sobie dokręcać. Niestety nie ma to w sobie grzechotki, więc za każdym razem trzeba będzie wyjąć, delikatnie przesunąć i jeszcze raz dokręcać, czy też odkręcać. Natomiast jest dużo końcówek. Tutaj jak widać 12, 18, 14, 16, 17, 19, 18 i 16 i są jeszcze z tych takich E, E18, E16, E14, E12, E10. No i tutaj dwunastka od tego. Także taki zestawik kosztuje to parę dyszek na Temu. Myślę, że też przydatna rzecz, żeby się nie denerwować, jak grzechotka wam nie wchodzi. Pozdro.